sześćdziesiąt dwa czterdzieści sześć, sztuka użytkowa, wycielenie listopad, grudzień. sześćdziesiąt dwa trzydzieści cztery, sztuka użytkowa, wycielenie listopad, grudzień. Października. pięćdziesiąt trzy czterdzieści pięć, siedem trzysta po matce, wycielenie pierwszego grudnia. czterdzieści osiem dwadzieścia trzy, dziesięć tysięcy dwieście czterdzieści litrów po matce, wycielenie dwudziestego piątego grudnia. pięćdziesiąt trzy dwadzieścia jeden, osiem tysięcy trzysta po matce, wycielenie dziesiątego grudnia. sześćdziesiąt jeden czterdzieści dwa, sztuka użytkowa, wycielenie dziewiętnastego grudnia.
pięćdziesiąt trzy dwadzieścia,
Wycielenie trzeciego grudnia. pięćdziesiąt trzy siedemnaście, wycielenie dwudziestego listopada. pięćdziesiąt trzy osiemnaście, wycielenie osiemnastego stycznia. trzysta trzy, dziesięć tysięcy sto pięćdziesiąt po matce, wycielenie dwudziestego szóstego listopada. dwadzieścia siedem piętnaście, siedem tysięcy osiemset po matce, wycielenie drugiego listopada. czterdzieści osiem dziewiętnaście, dziewięć tysięcy sto po matce, wycielenie dwudziestego trzeciego listopada. siedemset szesnaście, osiem tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt po matce wydajność, wycielenie piętnastego listopada. czterdzieści siedem trzydzieści osiem, wycielenie czwartego listopada.
pięćset pięćdziesiąt, wysokocielna jałowica Simmentaler.